Hej, cześć, witajcie, ja jestem Kasztan i dzisiaj chcę wam powiedzieć trochę takich podstawowych porad co do MyClubu w tym PESie 2021 i no, lecimy. Także gra się ładuje, a ja wam przypomnę też o zostawieniu łapki w górę i suba, ponieważ no, lecimy to troszkę z tym ten kanał, tak powiem, że nawet ożył. Trochę więcej nawet jest wyświetleń niż wcześniej było. Także tak. Po pierwszym waszym wyborem w tym PESie, i to bardzo ważnym wyborem, jest wybór menadżera. Ja wam teraz tego nie pokażę, musiałbym nowe konto tworzyć. Ale ja wybrałem Sabatiniego, ponieważ podobała mi się ta formacja, bardzo dobrze mi się nią gra ogólnie i... O właśnie, mogę sobie wpuścić. Tak, tak. Nie, tak muszę zagrać chyba. W końcu czas zdjąć Moratę z tego. <clears throat> Dobra. Kosol daj chyba, a jakby tego wpuścić? On 76, dobra. On szybki jest. Dobra. Pierwszym wyborem, jaki, tak jak już mówiłem, pierwszym wyborem to będzie menadżer. I będziecie mieli do wyboru właśnie Sabatiniego, Fischera, Rolanda, czy tam Ronalda i jeszcze jednego, nie pamiętam jak on się nazywa. Ale tak, ta formacja, która tutaj jest, czyli u Sabatiniego, jest ciężka do grania, bo tutaj macie czterech obrońców. Czekajcie w ogóle. Pani, on zawsze grał na... O właśnie. Tak mi się wydawało, że coś właśnie jest poprzestawiane. Nie, tak chyba będzie. Tak będzie lepiej, no. Dobra. I tam ja ogólnie z tego, co tutaj już takie trochę meczów rozegrałem i trochę mam doświadczenie, żebyście wzięli sobie jednak tego Fischera, bo no, gracie ze skrzydłowymi, nie? Może macie jednego napastnika i chyba tam dwóch obrońców tak naprawdę z tyłu, ale no macie skrzydłowych, macie jak grać, jeśli umiecie dośrodkowywać oczywiście, to jak najbardziej polecam wam formację z Fischerem. Aaron to bardzo podobna formacja do Fischera, a tej ostatniej formacji niestety, przepraszam was bardzo, ale nie pamiętam. <clears throat> Tak, jak będziecie mieli podstawowy skład, poróbcie sobie jakieś zmiany, jeśli macie jakichś tam lepszych zawodników na ławce. <clears throat> I też wybór pierwszego piłkarza, którego będziecie mieli na wypożyczenie. Nie bierzcie sobie żadnego zawodnika, powiedzmy tak, no tak jak u mnie w formacji, to jakby patrzeć na to, co ja tutaj mam, no to ja bym mógł sobie wziąć albo jakiegoś DMF-a, albo jakiegoś obrońcę, ewentualnie bramkarza, bo oni mają najdłużej ten kontrakt ich trwa i jest najlepszy. Na przykład tam jest dobrym wyborem Casemiro, Jordi Alba jest, także tam są naprawdę fajne, jakby fajne twarze, które możecie sobie wybrać na te, powiedzmy tam chyba 5 meczy jest, chociaż to chyba zależy od piłkarza. <clears throat> I tam sobie później chyba wybieracie jeszcze koszulki, skład i możecie sobie później ustawiać różne taktyki w składzie i w ogóle. Ja się już w to nie będę bawił. Teraz tak, jak zdobywać piłkarzy? Piłkarzy zdobywacie w następujący sposób. Już Wam pokazuję. Agenci. I najlepiej robić sobie te kolektor boxy, bo tutaj wypada, tutaj na przykład za 25 tysięcy, ja obecnie tego nie otworzę, ale <clears throat> bo nie mam pieniędzy, ale tutaj za 25 tysięcy otwieracie sobie taką paczkę i możecie sobie wydropić takich, powiedzmy, ja na przykład z tej paczki wydropiłem Smallinga na obronie 84. Ogólnie bardzo dobrze się sprawdza on. <clears throat> Także, o właśnie, jeszcze pokażę wam więcej trafów. Czekajcie, kogo ja tam jeszcze trafiłem z tej paczki? Tego gościa, Evertona Ribeiro, który nie wiem w ogóle czemu jest na ławce. On powinien grać tutaj. Czekajcie, on powinien chyba tu być, nie? No. O, dobra. Nie wiem po co mi dwóch bramkarzy, dlatego szybko to naprawiam. <clears throat> Dobra, i tak, na przykład też są też takie dobre paczki za te właśnie złote coiny, w sensie tam MyClub Coins chyba to się nazywa. I otwieracie sobie nie te, bo tylko te specjalne agenci, tych specjalnych agentów sobie otwieracie. Możecie sobie wybrać na przykład, tutaj macie top agent, no tu macie na przykład z pozycji jakiejś trzech tych zawodników, na 5 gwiazdek ocenianych, więc tutaj też możecie sobie otwierać, ale ja wam na początek najbardziej polecam tą opcję. Możecie sobie wybrać, z jakiego klubu byście chcieli, na przykład może wam tutaj chyba nawet Gerd Miller wypaść.
Chociaż nie wiem, czy on jest właśnie w tym PESie. Milan możecie sobie też wybrać. Możecie sobie wybrać Manchester United. Ja ogólnie te dwie ikony mam chyba z Bayernu. Właśnie. I one te paczki kosztują tylko 100, więc to się bardzo opłaca. A te collector boxy sobie róbcie za normalny GP, co dropi wam z meczy. I właśnie jakie mecze grać, bo teraz już praktycznie nikt nie gra online w PESie. Grajcie sobie versus com. Ja wam to najbardziej polecam, tylko ja sobie wyjdę, bo ja nie chcę, żeby... Nie chcę grać na razie meczu. <clears throat> I tak, jeszcze możecie sobie robić tutaj zadania My Club Records. Ja tu mam tu sporo porobione, ale tu będziecie mieli takie dosyć łatwe zadania, za które będziecie mogli sobie właśnie zarabiać te My Club Coinsy. I właśnie za te My Club Coinsy możecie sobie kupować tamtych zawodników. Ja tych zadań już raczej nie zrobię, tutaj co są, ponieważ no, nikt nie gra praktycznie tych online meczy. Jedyne co mogę zrobić to to, ale Team Spirit 99 to ciężko mi będzie zrobić. Musiałbym naprawdę długo siedzieć i jakby skład układać, nie? I tak, jest jeszcze sprawa ze scoutami, bo o tym jeszcze nie mówiłem. Ty możecie, na początku będziecie mieli to pokazane, wszystko w samouczku. I ja trochę mam tych scoutów, dlatego sobie jeszcze ich otworzymy. <clears throat> Jakbym wolał to inaczej zrobić. Czekajcie, remove a slot. Czekajcie, nie. O dobra, porobimy sobie tych scoutów, a później wam wytłumaczę jeszcze taki mini opening. To jest, więc zobaczymy, co tam nam poleci. W ogóle nie patrzyłem, co może nam wypaść, ale zobaczymy, <clears throat> co to będzie. Srebrna piłka, czy to jest normalna? Normalna chyba. O 60... Słaby traf, mógłby być dużo lepszy. Ale tych słabych scoutów, powiedzmy tych dwu-, jednogwiazdkowych, sprzedawajcie. Bo oni się po prostu nie opłacają w najzwyczajniej w świecie. Lepiej sobie ich sprzedać i mieć z tego jakiś tam mały zysk, niż mieć sobie zaśmiecone miejsce w drużynie, którego piłkarza i tak nie będziecie używać. No Jezu, jaki słaby bramkarz. I to jeszcze bramkarz, bo ja mam bramkarza dobrego. Tylko akurat teraz sobie użyłam bramkarza, którego na wypożyczeniu mam, bo gra, wiecie, było zadanie o to, więc zrobiłem.
Ok, czyli 3 gwiazdki to są chyba do 80 karty. <clears throat> Jeśli chcecie, to też mogę na przykład nagrywać jakieś gameplaye z PESA. Ale to wiecie, na razie teraz się szkoły jest trochę sporo. I uwaga, teraz mamy też normalną piłkę chyba. Tak, Jezu, 60. Jaki niefart. Boże święty. Nie, nie fajnie mi to siada. Nie jestem zadowolony z tego. No trzy gwiazdkowe to się w sumie nie ma co spodziewać, ale... No, wiecie. Dobra, próbujemy jeszcze to. Skipnę już. 68, 69, no słabo. Ale nie będę narzekał, bo te paczki i tak nie są za dobre. Te trzy gwiazdkowe jeszcze się tam na początek w miarę opłacają. Ja jeszcze je otwieram, ale niedługo chyba zacznę je sprzedawać. Dobra. Sell Scout 100. No, jednogwiazdkowe są za 100. Trochę według mnie mało, ale dobra. Tu macie coś takiego jak dom aukcyjny, czyli <clears throat> macie tutaj powiedzmy tych scoutów i macie też ich gwiazdki i czas i ich koszt. O Jezu, czemu ja to tak daleko poleciał? <clears throat> I tu macie na przykład powiedzmy szalkę klubu i tutaj macie ile czasu zostało, no minuta. A jakie w ogóle, czekajcie, bo może bym sobie go kupił. A sobie sprawdzę, co tutaj może wypaść. Nic opłacalnego. Ja wam polecam, żebyście sobie zbierali pieniądze najlepiej na właśnie na takich 4-5 gwiazdkowych. Liga. No tutaj no po prostu możecie sobie do wyboru, do koloru macie. Tu na przykład z Napoli. Zioło, tutaj Zieliński można dropnąć. Także taka właśnie sprawa z scoutami. Kupujecie, za mecze też dostajecie, ale to za mecze słabe są. I tak, jeszcze możecie sobie na przykład, jeśli nie jesteście zadowoleni ze swojego ustawienia, możecie sobie też kupić menadżera nowego, tylko że to kosztuje to GP. To jest najbardziej lipne. Nie? No ja mógłbym sobie kupić jakiegoś innego menadżera, ale mi na razie po prostu nie mam potrzeby. No bo drodzy są. 12 tysięcy. A mi się na tym ustawieniu dobrze gra. Tu macie treningi, to możecie sobie też... O właśnie, jeszcze wam nie powiedziałem o najważniejszym. W sumie, no nie o najważniejszym, ale też o ważnej rzeczy. Wchodzicie sobie w Watch On i tutaj macie sobie takie dzienne challenge. I to jest bardzo fajne, bo na przykład gracie sobie codziennie taki mecz z botem i za to dostajecie chyba trenera 4000 expa.
Nie? Tak chyba jakoś było, nie? Tak, trener 4000 expa. I to codziennie możecie grać. Tutaj jeszcze są te challenge online, ale to też właśnie nikt nie gra tego. Są 4 dostępne. Codziennie chyba. Liga Challenge. Tutaj mamy spore te teamy. To musicie sobie to, wiecie, jakoś tak ogarnąć. I za to chyba też są nagrody, nie? Bo ogólnie tego to akurat nie sprawdzałem. Tak, skill trainer. Dobra, wyjdę z tego. I tak, chyba tyle, jeśli chodzi o to. A i tu macie 20 ostatnich meczy, ja wam mogę to pokazać, jak mi poszło. Nie, ja bym wolał, żebyście tego wyniku nie widzieli, ok? Ja tutaj, to była ranked i symulacja, więc to, ja tutaj nie miałem kontroli nad tym. Tu mam 3-2, 3-1, 3-0, 3-1, 3-0 przegrałem, ale tutaj było jakiś chyba... Tak, to był ten dowolony skład chyba. Czekajcie, pokażę wam. No, Ronaldo, Lewandowski, De Pablo, Thiago, no tutaj nie mam tego. Ale tutaj no, byli dobrzy gracze na napadzie. I ciężko było. 1-0, 1-0, 3-2, 1-1, 0-0, 2-0, 5-0, 5-1, 2-0, 0-3. No i tyle na razie, bo tutaj 20 ostatnich meczy to jest. Także no, możecie sobie sprawdzić historię klubu, ale to już tak wiecie, jakbyście chcieli. O właśnie, tutaj możecie sobie chyba też zmienić stroje jakoś. Ale to musicie mieć chyba jakieś specjalne. Future player, change name team. Change name team. O właśnie, Shortland. To muszę zmienić. Czekajcie, bo ja bym to musiał na padzie robić. Czekajcie, bo... O dobra.
No kurde. O dobra. Commentary name. Off. Okej. Sorry, że tak jeszcze przedłużam, ale no w sumie tutaj to już możecie sobie sami to pozmieniać. Może, jeśli wam nie pasuje coś, no to możecie sobie tutaj zawsze wszystko zmienić w ustawieniach. Reset team możecie. Możecie, bardzo dużo rzeczy tutaj jest dostępne. Tu macie na przykład listę członków, możecie sobie sprawdzić ich statystyki. I wszystko może wam pokażę w sumie. Tu będziemy lecieć od najwyższych ocen. Tak, Robson, udało mi się właśnie go ostatnio z paczki trafić. Sanchez, którego może mi się uda zrobić tak o 90, bardzo bym chciał. Lizarazu, 88 lewy obrońca. Morata, z którego chyba ogólnie zrezygnuję. I nie wiem, czy Millera go nie, właśnie nie zastąpię go Millerem w jego miejsce. No i tutaj już tacy słabsi gracze. Także co, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam.
Weed every day.